Koalicja Obywatelska przedstawiła swoich kandydatów do Sejmu z okręgu olsztyńskiego numer trzydzieści pięć oraz kandydatów do Senatu z Olsztyna i z Mazur.
Na tej liście znalazło się tyle samo mężczyzn, co kobiet. Pilnowaliśmy tego, tego parytetu dokładnie. Na tej liście znajdują się zarówno doświadczeni politycy, parlamentarzyści, ale też absolutni debiutanci, którzy chcą, chcą spróbować swoich sił w wyborach.
A według jakiego klucza była tworzona lista i kto ją ostatecznie zatwierdził?
Zatwierdziła Rada Krajowa w ubiegłym tygodniu. Natomiast klucz jest taki, że po prostu staramy się zapraszać na nasze listy osoby różnych profesji, z różnych części naszego województwa, które są zaangażowane w działalność prospołeczną. Nie muszą być członkami partii politycznych, ale muszą wykazywać się aktywnością w działaniach na rzecz swoich mieszkańców, muszą mieć sukcesy w tych działaniach i to jest absolutny klucz. Poza tym oczywiście to są, to są osoby wszystkie na wskroś uczciwe i zdeterminowane do tego, żeby osiągnąć jak najlepszy wynik w tych wyborach.
Na liście na drugim miejscu znajduje się posłanka z Ełku Anna Wojciechowska, a na dwudziestym miejscu Maciej Wróbel, były dziennikarz T V P, do niedawna zastępca burmistrza Kętrzyna.
Moja kadencja jest bardzo krótka, więc jestem dopiero dwa lata posłem i, i w Ełku, co udało mi się dokonać. Doskonale tam sobie radzi samorząd, jest elastyczny, że tak powiem, więc jeszcze przed, zanim objęłam poselstwo, praktycznie to ja nie byłam pracownikiem Parku Nauko-, Naukowo-Technologicznego, ale pracownikiem byłam później, bo najpierw ja ten park naukowo-technologiczny zbudowałam. Trwało to kilka lat, a od podstaw, od przygotowania koncepcji, poprzez realizację czterech projektów dofinansowanych z Unii Europejskiej, po wybudowanie, e, uzbrojenie terenu i na koniec prowadziłam jeszcze firmy na, na gotowe. Także e, to był taki bardzo, bardzo duży projekt, e, który mm, trwało to kilka lat oczywiście, bo bardzo zaangażowana byłam, a teraz to jestem ciągle w kontakcie z przedsiębiorcami.
Ja jestem kandydatem z Giżycka, z mojego rodzinnego miasta, więc bardzo dużą uwagę przywiązuję do tego, jak wyglądają dzisiaj Mazury. To, że nie można dostać się nad brzeg jeziora, bo są to brzegi zabudowane wbrew pra- przepisom prawa. Wody Polskie nie są w stanie dzisiaj tego prawa wyegzekwować. Zależy mi też na czystości jezior. Co się dzisiaj dzieje? Żeglarze, którzy mają łodzie, na których no, znajdują się nieczystości, nie mają gdzie zrzucić tych nieczystości, bo jedyne miejsce zrzutu jest zwykle zakorkowane, więc co jest łatwym rozwiązaniem? Odpłynąć na środek jeziora. Oprócz tego chcę realizować działania na rzecz seniorów.
Udowodniłem w Kętrzynie, że można realizować projekty, które nie są projektami ogólnopolskimi, lokalnymi. Powstało Centrum Spotkań Seniora, powstało Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne, gdzie dorośli niepełnosprawni mogą całodobowo nawet być zaopiekowani przez grupę specjalistów. Aktywizujemy seniorów, wyjazdy integracyjne, imprezy, potańcówki, domówki, bale seniora. Wszystko to pokazuje, że ci ludzie właśnie takiego zaangażowania potrzebują. Oprócz tego mam wiele pomysłów dotyczących tego, jak usprawnić dotarcie seniorów na przykład by do lekarza, którego nie ma w ich małym miasteczku. Muszą dojechać do dużego miasta, więc system połączeń autobusowych z lekarzami specjalistami to jest kolejna rzecz, w którą trzeba inwestować. No i media. To jest temat, który jest mi szczególnie bliski. Jako wieloletni dziennikarz Telewizji Polskiej nie mogę patrzeć na to, co dzieje się w mediach publicznych. To totalne upartyjnienie należy zlikwidować i doprowadzić do tego, żeby media były prawdziwie niezależne, żeby powstała e, prawdziwie niezależna telewizja polska, w której nie będzie można odwołać prezesa tylko dlatego, że rządzi ta czy inna partia. Dodatkowo chcę stworzyć fundusz dla mediów lokalnych, żeby one także mogły otrzymywać środki niezależne od e, widzimisię lokalnego wójta czy burmistrza, żeby miały tę siłę i mogły pisać nawet krytycznie o tym e, polityku, który w danym momencie rządzi w ich gminie.
Jak ocenia pan swoje szanse w związku z pozycją na liście?
Ostatni wróbel, ostatni będą pierwszymi. Pracuję ciężko, chcę, żeby lista zdobyła jak najwięcej głosów, to jest najważniejsze. Najważniejsze jest dzisiaj to, żebyśmy wygrali te wybory, żebyśmy doprowadzili do normalności w, w tym kraju, żeby mój syn trzynastoletni przestał mi mówić: tato, jak tylko skończę osiemnaście lat, to stąd wyjeżdżam. Chcę, żeby powiedział: tato, jak skończę osiemnaście lat, to z dumą będę tu żył, będę tutaj pracował.
W ramach Paktu Senackiego trzy z czterech okręgów przypadną Koalicji Obywatelskiej. Na przykład okręg osiemdziesiąty siódmy obejmujący powiat ełcki, Giżycki, Gołdapski, Kętrzyński, Mrągowski, Olecki, Piski i Węgorzewski. Tutaj o mandat senatorski ponownie walczyć będzie Jolanta Piotrowska. A w okręgu osiemdziesiątym szóstym, który obejmuje powiaty nidzicki, olsztyński i szczycieński, wraz z Olsztynem o miejsce w Senacie starać się będzie wiceprezydent miasta Ewa Kaliszuk.
Chciałabym skupić się na tym, co jest najbliższe mojemu wykształceniu i sercu, czyli na pracy w zakresie edukacji, kultury, organizacjach pozarządowych, ale także polityki i pomocy społecznej. Jeśli jesteśmy przy polityce społecznej i programach społecznych, to jeszcze ten program w zakresie polityki prorodzinnej, który my będziemy realizować, już wspomniane tutaj dzisiaj babciowe, czyli kwota tysiąc pięćset złotych dla każdej mamy, która zechce powrócić po urlopie macierzyńskim na rynek pracy. Szanowni Państwo, ponad dziewięćdziesiąt procent kobiet w Polsce chciałoby wrócić po urlopach macierzyńskich do pracy, ale ponad pięćdziesiąt procent z nich pozostaje z dziećmi aż do ukończenia trzeciego roku życia. Chcielibyśmy, aby to świadczenie było wypłacane każdej kobiecie już na pierwsze dziecko, Od momentu zakończenia urlopu macierzyńskiego. Środki te co miesiąc każda mama może przeznaczyć na opiekę żłobkową, klubu dziecięcego, czy też opiekunki, albo podzielić się tą, tymi pieniążkami z dziadkiem lub z babcią. W ten sposób chcielibyśmy wspierać politykę prorodzinną.
Mam doświadczenie i w prowadzeniu własnej firmy, i w pracy w organizacji pozarządowej działającej na rzecz ochrony środowiska, ale także byłam wybierana na burmistrza Giżycka trzykrotnie. Teraz pracuję w zarządzie województwa i również jestem radną wojewódzką. I znam Mazury, znam wschodnią część województwa bardzo dobrze. Wiem, jakie problemy mają mieszkańcy, czego potrzebują, co ich trapi na co dzień. Przede wszystkim nasz region, mam na myśli cały czas wschodnie Mazury, nie może być skansenem i też nie może być tylko miejscem wypoczynku na dwa, trzy letnie miesiące, bo mieszkańcy potrzebują czegoś więcej. Potrzebują rozwoju przedsiębiorczości. Wiele dzisiaj małych firm na Mazurach jest w bardzo trudnej sytuacji. Potrzebują również lepszej dostępności komunikacyjnej. I mam tu na myśli zarówno całe Mazury, jak i y, mieszkańców, szczególnie bardzo małych miejscowości. Również ważna jest ochrona zdrowia. Y, proszę Państwa, te powiaty, które wymieniłam, znajdują się w dużym oddaleniu od większych ośrodków miejskich. To jest sto kilometrów do Olsztyna, to jest prawie dwieście do Białegostoku. Y, dlatego bardzo potrzebujemy, potrzebujemy w ochronie zdrowia łatwego, łatwiejszego dostępu do specjalistów, do lekarzy specjalistów. Również ważne jest, żeby poprawić sytuację kobiet.
Nadchodzące wybory zdecydują o przyszłości Polski. Będą dotyczyć naszego bezpieczeństwa, gospodarki, suwerenności i kultury politycznej. Jak ocenia Pani kulturę polityczną?
No tak dosyć negatywnie, przynajmniej ze strony Prawa i Sprawiedliwości. Jeśli chodzi o nas, no to raczej staramy się do wszelkich kwestii w kampanii wyborczej podchodzić dosyć merytorycznie i rzetelnie, opierając się na faktach. Natomiast nie obrażamy się, nie podpuszczamy, tak. Przede wszystkim myślę jeszcze, że kultura kampanii politycznej i wyborczej to przede wszystkim prawda i nieprzekłamywanie rzeczywistości. Słyszymy w tej chwili, zbierając podpisy, że Prawo i Sprawiedliwość informuje mieszkańców, tak, naszych polskich obywateli, że opozycja demokratyczna zabierze świadczenie osiemset plus. To jest nieprawda. Takiej retoryki prowadzić po prostu nie wypada i nie wolno. Jest to granie fair. Zatem my jesteśmy na straży po prostu prawdy.
Na liście Koalicji Obywatelskiej znajduje się również między innymi Ewa Wrochna, dyrektor Muzeum Budownictwa Ludowego Parku Etnograficznego w Olsztynku. Wioletta Śląska-Zyśk była wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego. Przypomnijmy, wybory parlamentarne odbędą się piętnastego października.